Jeszcze byłem członkiem bojówkarskiej grupy aktywistów gejowskich o nazwie Act Up i innych, która swego czasu zbezcześciła nawet Najświętszy Sakrament.
For the AIDS Coalition to Unleash um, Power, within a local chapter in Ithaca. And this was the group that um, desecrated the Blessed Sacrament at Saint Patrick's Cathedral.
Tak straszna była nienawiść tego środowiska do Kościoła katolickiego.
Uh, fortunately, I was not there. Um, there was a tremendous amount of hatred directed towards the Catholic Church.
Niestety, powoli znowu ulegałem starym wpływom. Czułem, jak wracają do mnie pragnienia homoseksualne i pociąg do mężczyzn.
And again, I go back to that feeling of gay men, you know, where they desire to be with, they to receive affection from a male, and at the same time, uh, they have a lot of anger, a lot of repressed anger, you know, so they're pushing away, you know, that, that real presence of God, you know, uh, that was certainly my experience.
Z jednej strony chęć posiadania kogoś bliskiego, z drugiej nawarstwione lęki i frustracje, które przeradzały się w niekontrolowaną agresję i wypieranie Boga ze świadomości. Takie były moje doświadczenia z tego okresu.
So my friends from ACT UP were telling me, um, you know, what are you doing?
Niemniej jednak, mimo że spotykałem się z brakiem zrozumienia ze strony moich znajomych z Act Up, którzy uważali, że chyba musiałem zwariować, opatrzność nade mną czuwała.
This is, this is absolutely crazy. And I started to get confused again. And one day, I remember this was at the very end of the summer, I was lying in my bed and I was thinking, should I go to Mass?
Któregoś dnia leżałem sobie na łóżku i pomyślałem, że poszedłbym na mszę.
And, um, you know, I was lying there, I was lying there.
Nie zastanawiając się już dłużej, spojrzałem na zegarek i popędziłem do kościoła.
Finally, I got up and I, you know, ran to Mass for what I thought was the time for Mass. Uh, about halfway there, I looked down, I realized I was wearing my ACT UP t-shirt.
Będąc już w połowie drogi, zorientowałem się, że mam na sobie t-shirt z logo Act Up. Ale to mi nie przeszkodziło i biegłem dalej.
Uh, but by God's grace, you know, I, I went ahead and uh, went into the church.
Niestety, kiedy przybyłem na miejsce, okazało się, że msza była wcześniej niż myślałem, ponieważ zmienił się porządek z wakacyjnego na zwykły.
But when I got there, everybody was leaving because, unbeknownst to me, they had switched from their summer schedule to their regular schedule. And um, when I came in, they were getting ready to have a baptism of uh, an infant.
Stanąłem przy wejściu do kościoła, z którego zaczęli wychodzić już ludzie.
And um, so I walked up.
W pewnym momencie zauważyłem, jak naprzeciw mnie stanął pewien nieznajomy mężczyzna, który rozdawał jakieś ulotki.
There was a man there handing out programs. He looked at me, you know, I looked at him. He looked at my T-shirt.
Spojrzał na moją koszulkę z napisem Act Up, ja zerknąłem na niego, on znowu na mnie, ja na niego.
Uh, I looked at him, and he handed me a program. So, um, and that, sorry.
Aż wreszcie wręczył mi ulotkę i zachęcającym gestem zaprosił mnie, abym wszedł do środka.
Yes.
To był gest miłości i wyraz wiary.
Yeah, it, it was a beautiful moment, you know, just, uh, I don't know who that man was, you know, but I think of him, and I think, you know, that he, you know, he really opened the door for me then.
To był zupełnie niezwykły moment. Nie znałem tego człowieka, ani nie wiedziałem, kim jest, ale wtedy to właśnie on otworzył przede mną drzwi kościoła.
And I think about also all the other people, if you're out there and you're praying for um, homosexuals to be converted, atheists to be converted, and you don't see any results, you know, somebody prayed for me, and there, there was a result, and uh, all that.
Tu chciałbym zwrócić się do wszystkich osób, które modlą się o nawrócenie ateistów czy homoseksualistów i często nie mają okazji zobaczyć owoców swojej modlitwy. Niech moje świadectwo będzie zachętą, bo z pewnością jestem jednym z tych, za kogo ktoś gorąco się modlił.
So anyway, I went in, I was able to um, recite the baptismal creed. For the first time, I was able to really proclaim my own faith, and then I went to um, the priest there in Immaculate Conception Parish, and then I asked to be enter, enter into the R C I A program.
Wszedłem więc do kościoła, w którym właśnie odbywał się chrzest. Modliłem się ze wszystkimi, powtarzając wszystkie słowa wypowiadane przez kapłana i ludzi. To była pierwsza proklamacja mojej wiary.
And I was accepted. I went through and I was baptized at an Easter Vigil in nineteen ninety-two.
Potem skontaktowałem się z miejscowym duszpasterzem, przeszedłem kurs spotkań formacyjnych i przyjąłem chrzest.
I, I go back to that, the outreach of that man.
Wrócę jeszcze do tej znamiennej chwili, kiedy to został pan zaproszony do kościoła przez tego człowieka.
Maybe he was an angel, you know, it was, who knows who he was, but it was an expression of the church's desire to reach out, and that statement of, you know, we'll, we'll accept you as you are, but we don't want you to stay the way you are.
Nie wiadomo, kim on był, być może aniołem, ale jego symboliczny gest wyrażał pragnienie całego kościoła, aby wychodzić naprzeciw tym wszystkim, którzy potrzebują Boga i jednocześnie akceptują nas takimi, jakimi jesteśmy, ponieważ nie trzeba być idealnym, aby przekroczyć próg Kościoła.
Expect that you stay, because the reality of holiness and obedience to the church. Uh, but yet, we don't You to be perfect to come through these doors.
Well, it's been said so many times, you know, hate the sin, but love the sinner.
Tę myśl wyraża też słynne powiedzenie świętego Augustyna.
Be, you know, very clear about that.
Nienawidź grzechu, ale kochaj grzesznika.
You know, but yes, do love the sinner and do reach out to the sinner.
Stawiaj sprawy bez ogródek, ale przygarniaj grzesznika.
When you were going through that process, were you quite aware of the church's teaching on the issues that you were struggling with?
Czy kiedy przechodził pan proces nawrócenia, był pan świadomy, jakie jest stanowisko Kościoła wobec problemu, z jakim pan walczył?
Okay, did that, was that a formidable barrier to you?
Czy miał pan w sobie jakieś opory, bariery?
It was a, it was a huge barrier, and it actually continued to be a barrier.
To była faktycznie wielka przeszkoda, z którą, wstyd mi to przyznać, walczyłem jeszcze po swoim chrzcie.
Um, I'm sorry to say, after my baptism, uh, because I had decided, you know, that at first I was going to be a cafeteria Catholic, and I was going to pick this and choose this and, and leave this other behind.
Bowiem już na początku mojej drogi świadomie założyłem pewną dowolność w interpretacji niektórych wymagań. Wybiorę sobie to, wezmę tamto, będę żył tak, jak sam uważam i tym podobne.
And I had some, you know, some good priests uh, who were saying to me, no, uh, the priest in the parish here said, you know, you can change.
Na szczęście spotkałem na swojej drodze bardzo mądrego księdza z mojej parafii, który z przekonaniem powiedział do mnie: możesz się zmienić.
He was the first person to ever tell me that, and I, I didn't believe that at the time.
Był pierwszą osobą, od której to usłyszałem, chociaż wówczas jeszcze nie wierzyłem w to, co mówił.
Uh, but then I had other influences, you know, people who were saying, no, it's okay, you can uh, live in the gay lifestyle and still be a Catholic.
Równocześnie pojawiały się też wpływy inne i opinie innych ludzi, którzy przekonywali mnie, że wszystko jest w porządku, mogę prowadzić dotychczasowy, gejowski styl życia i nadal być w kościele katolickim.
And, and so I was very confused. Um, before, yes, yes. And, uh, you know, again, I regret to say that about one year after my baptism, I fell back into sin.
To wprowadziło do mojego życia ogromne zamieszanie i znowu popadłem w grzech, w rok po moim chrzcie.
And at that point, I really began soul-searching because I, I began to understand that I could not go ahead and uh, both be gay, be uh, actively in the homosexual lifestyle, and uh, profess to be a Catholic.
Jednak moje serce nie dawało mi spokoju. Czułem wewnętrznie, że coś jest nie w porządku i że nie mogę być aktywnym homoseksualistą i twierdzić, że jestem katolikiem. Te wątpliwości sprawiły, że zacząłem się gorąco modlić.
And so I started to question and really to pray about that.
Po czym wydarzyła się w moim życiu cała seria pozytywnych zdarzeń.
And um, a couple things happened. First of all, I, I um, fell in with a group of really great uh, charismatic people, actually, at um, Our Lady of Refuge Parish in Brooklyn, New York.
Przede wszystkim spotkałem osoby z grupy charyzmatycznej z kościoła w Brooklynie w Nowym Jorku. Mieli jasno sprecyzowane poglądy co do nauczania Kościoła w wielu kwestiach.
And uh, they were very orthodox about the teachings of the church.
Jeden z nich, psycholog z wykształcenia, zaczął mi wyjaśniać podstawową naukę Kościoła i po raz pierwszy otworzył mi oczy na wiele spraw.
And also, uh, one of them there who, you know, we became good friends, was uh, involved in psychology, and uh, he had, he was the first one to really begin telling me the basis for the Catholic teachings and to really start to explain to me why the church teaches this and to, to open my eyes about that.
Aby może przybliżyć problem homoseksualizmu, posłużę się pewnym obrazem. Wyobraźmy sobie człowieka siedzącego w jaskini,
Because, um, I, you know, the, the homosex- homosexuality is like, um, like this.
do której wpada snop światła.
You're, you're, it's almost like being in a cave.
To jest właśnie homoseksualna miłość, ten jeden snop światła, który on widzi.
And it's like there's, there's a shaft of light, you know, coming into the cave, one shaft of light, and that, that is homosexual love, okay, the light that you see.
Może się jednak zdarzyć, że ktoś zajrzy do jaskini i powie, jak tu ciemno, tylko jeden nikły promyk światła.
And let's say someone else comes into the cave and he, you know, sees you there in your little shaft of light, and he says, but look, you know, outside the cave, if you just step out of it, you know, there's bright daylight, you know, sunshine, it's great, you know, this is, this is terrible, you know, come outside.
Dlaczego nie chcesz stąd wyjść i zobaczyć, co jest na zewnątrz? Tam jest mnóstwo światła, świeci piękne słońce, jest piękny, jasny dzień. Pierwsza reakcja homoseksualisty jest negatywna.
And, you know, the homosexual person's first reaction is to say, what, you know, give up my shaft of light, give up my, my ray of light, because that's all they know.
Woli zostać, wystarczy mu jego promyk. Boi się porzucić jaskinię, swój mały, zamknięty świat, swój styl życia.
That's all I knew, in a sense. That was the only kind of love I knew.
Bo to jest wszystko, co do tej pory poznał i czego w życiu doświadczył.
So it, it took a lot of explaining for people for me to say, you know, no, it really is better outside of this lifestyle. You really can change, you know, you really can um, be masculine.
To był też jedyny rodzaj miłości, jakiego ja doświadczyłem.
You can discover that part of yourself that is suppressed and split off.
Dlatego proces wychodzenia z jaskini wymaga cierpliwości i wiary, że tam na zewnątrz jest naprawdę lepiej, że można się zmienić, że warto.
And so that was great. And then um, I remember also, um, one, you know, a bell went off for me. I was visiting a friend and I was reading, he had um, a copy of the uh, New Yorker.
Potrzeba też wsparcia ze strony innych ludzi, którzy zachęcą cię, bądź mężczyzną, zacznij doświadczać swojej prawdziwej męskiej natury.
There was an article in there about alcoholism. And it was talking about how alcoholics frequently experience, you know, addictive personality traits from a very early age.
Ona istnieje, ale została zepchnięta w głęboką podświadomość.
And they experience this drive, you know, this addictive drive from a very early age.
Pamiętam, że będąc w odwiedzinach u mojego znajomego i przeglądając prasę, natknąłem się na artykuł o alkoholizmie, w którym przeczytałem, iż często zdarza się, że mechanizm uzależnienia od alkoholu może pojawić się już we wczesnym okresie życia.
And I said to myself, wait a minute, you know, you mean you can experience something from early an early age from a long period of time and, and, and it's still not healthy, you know? And, and I understood then, you know, that just because you feel something strongly for a long time does not make it right.
To dało mi dużo do myślenia. Zacząłem się zastanawiać nad tym, że sam fakt doświadczania czegoś od dzieciństwa, czy przez dłuższy okres czasu, wcale nie
And it doesn't mean that you have to live with the negative effects of it forever.
It seems like that, that wonderful voice of that priest that clearly said you can change.
oznacza, iż jest to prawidłowe czy naturalne. Wydaje mi się, że przełomowe znaczenie miało zdanie wypowiedziane kiedyś przez
Yes. That was a very important turning.
It was, and uh, my,
znajomego księdza: możesz się zmienić. Tak, zgadza się.
Because that's not, that's not a, an idea that's accepted within the homosexual community.
A jednak w kręgach homoseksualnych nie jest to popularny pogląd.
well, it's something that they fight against, you know, militantly, even though if you look at psychological studies going back decades, you know, many, you know, Anna Freud, the daughter of Sigmund Freud, was going around in the nineteen fifties telling about how she was curing homosexuals.
Powiem więcej, walczy się z nim zaciekle i na wszelkie możliwe sposoby. Kiedy spróbujemy dotrzeć do badań psychologicznych sięgających kilku dziesiątków lat wstecz, odkryjemy, że już w latach pięćdziesiątych znane były przypadki wyleczenia z homoseksualizmu przez córkę Freuda, Annę.
Masters and Johnson reported back in the seventies that they had reoriented more than two-thirds of homosexuals who came to them for treatment.
Z kolei w latach siedemdziesiątych problemem tym zajęli się słynni seksuolodzy Masters Johnson, którym udało się przeorientować seksualnie ponad dwie trzecie uczestników terapii.
You know, so there is hope, you know, and uh, many people have gotten help. And I was very blessed because um, uh, Chris, my friend in the charismatic group, led me to a wonderful therapist, uh, Yolanta Idzik, who um, has really saved my life on a number of occasions, and uh, I'm still in therapy with her, you know, very strong Orthodox uh, Catholic.
Jest więc nadzieja, że to jest możliwe. Osobiście miałem wielkie szczęście, że spotkałem Chrisa, mojego przyjaciela z ruchu charyzmatycznego, który nie tylko kilkakrotnie uratował moje życie, ale skontaktował mnie ze wspaniałą terapeutką Jolantą Idzik, bardzo mocno wierzącą osobą, z którą współpracuję do dzisiaj.
So these people do exist. You know, help is available. Uh, the Courage Group is out there doing wonderful things, Exodus International.
Działają zatem odpowiednio przeszkolone osoby, grupy wsparcia czy organizacje chrześcijańskie, takie jak na przykład Exodus International, które pomagają uwolnić się od tego uzależnienia.
So there really isn't any reason why anybody needs to stay. When, I'll just say uh, lastly that my conversion, I didn't feel my conversion to Christianity was really complete until I began to experience heterosexual feelings, feelings for women.
Naprawdę nie ma powodu, aby tkwić w tym przez całe życie. I może już na zakończenie chciałbym dodać, że moje nawrócenie na chrześcijaństwo nie byłoby pełne, gdybym nie zaczął doświadczać normalnych uczuć heteroseksualnych.
Because, um, you know, before, you know, I didn't, that was just something I totally blocked out of my life.
Była to sfera, którą całkowicie zablokowałem i odrzuciłem ze swojego życia.
I rejected it, you know, and I saw female love as being this kind of uh, draining thing.
Kiedy po raz pierwszy zwróciłem uwagę na atrakcyjność kobiety, to po raz kolejny przeżyłem coś na kształt nowego powiewu ducha.
I didn't want any part of it. When I, when I first began to experience that desire uh, for women, it was like, you know, again, my spirit was like my spirit opened up.
Otworzyłem się i nareszcie zrozumiałem, że powróciłem do korzeni. Znowu jestem częścią natury, a homoseksualne odczucia stopniowo traciły moc i znikały.
You know, I understood, you know, I was part of nature, I was part of the world, you know, and the homosexual desires began to, to go away and diminish.
Nie twierdzę, że odeszły całkowicie, ale są coraz słabsze w porównaniu z odczuciami heteroseksualnymi.
You know, I don't, you know, I don't claim that they're totally gone, but um, they're much less strong, and the heterosexual desire is, is there strongly, you know, so it is possible to change.
A to rodzi nadzieję na przyszłość.
Scott, thanks a lot. Let's take a break.
Bardzo panu dziękuję.
Be back just a minute. We get answers from Scott and any questions about the journey.
Spotkamy się ponownie w drugiej części tego programu, w której nasz gość odpowie na państwa pytania.